Dokładnie tak jest. Już mecze grupowe pokazały to, że tak samo przy jakiejś chwili dekoncentracji naszej przeciwnik nas podgryzał, tak? Tutaj na pewno bardzo dobra gra zespołu z Tajwanu. Myślę, że trochę obudziliśmy się po tym drugim secie, bo tu pierwszy trochę łatwo wygrany, ale trzeci chwała drużynie, że podjęła od trzeciego, od trzeciego seta taką męską grę już w siatkówkę. Trochę tam było szarpaniny, dyskusji, ale powiedzieliśmy sobie, że gramy w siatkówkę, nie gramy z sędziami, nie dyskutujemy i to przyniosło efekt. Nie, będziemy ich dopiero na tapetę wrzucać. Myjemy małą łyżeczką, z przeciwnika na przeciwnik, skończyliśmy grupę, teraz był ćwierćfinał, teraz jest zespół z Japonii, od dzisiaj operacja Japonia, jutro postaramy się godnie reprezentować polską siatkówkę tutaj w Berlinie, wygrać spotkanie i zameldować się w finale, no taki jest nasz cel. Zdecydowanie tak, uważam, że my po prostu znam już kilka takich zespołów, które były w finale i nie przeszło grupy, dlatego myśmy małymi stepami, małymi, małą łyżeczką o, o każde spotkanie walczyli, o pierwsze, drugie, trzecie i to nam przyniosło do dzisiaj, przynosi nam to efekt, dlatego tak jak mówiłem, nie, nie podniecamy się, nie patrzymy kto tam, tylko jutro jest Japonia, to dzisiaj po to są statystycy, po to są tutaj trenerzy, żeby przedstawić chłopakom e, game plan, który będziemy chcieli realizować i tak jak powiedziałem, dobrze reprezentować nas, naszą polską siatkówkę. Jak tutaj redaktor zauważył, no jest to czwórka, przypadku nie ma, ale dzisiaj już wszyscy do gardeł skaczą, że nie ma tu łatwego przeciwnika na tych mistrzostwach.